Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie multipacka z kolekcji Topps Match Attax sezon 2021-2022. W środku można trafić autografy, karty Pro Elite, chromy i wiele fajnych innych karteczek. Tutaj mamy saszetkę z limitką. I kto tutaj wpada? Mamy Varana. Varan z Realu. I jakie karty dodatkowo? Llorente, Heritage z Atletico, Super Savior Ederson z Manchesteru City, Cancelo City, Gueye PSG, Rekik z Sevilla i Roma Verotut. A teraz otwieramy dwie zwykłe saszetki. No i tutaj też można trafić jakieś fajne karty, więc zobaczymy. Z Liverpoolu Oxlade-Chamberlain, Ake Manchester City, Davinson Sanchez Tottenham, Kurzawa Paris Saint-Germain, En-Nesyri Sevilla, Diaz Porto, Atletico Gimenez, logo Bayernu i teraz karty specjalne. Gündogan Manchester City, Goal Machine Jamie Vardy z Leicester, Klub 100 Alexander Arnold z Liverpoolu i Man of the Match Timo Werner z Chelsea. I druga saszetka jest coś z Realu, a mianowicie Arribas Next Gen. Jest Crystal logo Interu, Defensive Warrior Upamecano z Bayernu, Midfield Masterclass Ocampos z Sewilli i bazówki kapitan Romy Pellegrini, Stekelenburg bramkarz Ajaxu, Cabral Sporting, Nkunku Lipsk, kolejny Real Casemiro, z Barcelony Sergi Roberto, kapitan Chelsea Azpilicueta i z Manchesteru United Anthony Martial. Tak więc jeżeli chodzi o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, no to na pewno jest to limitka z Rafaelem Varanem i karta Crystal Interu. Krótki, moi kochani, odcinek. Mam nadzieję, że spodobał się. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!